I always come back.
Chicken jockey.
Witaj, drogi przyjacielu.
Że co, czy to ty? Jak? To niemożliwe! Ty przecież...
Wiem, że ja odeszłem na jakiś czas, ale teraz w końcu powróciłem, dosłownie. Poza tym chcę ci bardzo podziękować za to, że mnie zastąpiłeś. Za to, że zastąpiłeś mnie przez miesiąc. Jeżeli chcesz odejść, a raczej odpocząć tak jak ja, możesz to zrobić. Zasłużyłeś na to, aby mieć święty spokój. A zatem jak będzie pan Karolek VR?
Nie, nie mogę tego zrobić. Rozumiem, że chcesz, żebym odpoczął, ale mam inne przeczucie co do tego. Poza tym inni już zdążyli mnie pokochać, tak jak ty. Także wielkie dzięki za twoją propozycję, ale ja nie mogę tego przyjąć. Przepraszam.
Wiesz, ja szanuję twoją decyzję, ale gdybyś zmienił zdanie, daj mi tylko znać. Wiesz dobrze o tym, że możesz na mnie liczyć. Pamiętaj o tym, że ja zawsze pomogę tobie i twoim widzom. Zawsze.
Wiem o tym dzięki pan Karolek Exe. A właściwie to mam prośbę. I to dosłownie małą prośbę.
Cała przyjemność po twojej stronie.